Zaglądasz do lodówki, sięgasz do szafki po słone albo słodkie przekąski. Myślisz o jedzeniu bardzo często. To jest podjadanie. Zostań ze mną, a opowiem Ci, jak sobie radzić z podjadaniem. Podjadanie jest rodzajem niekorzystnego nawyku, który może powodować niekontrolowany wzrost masy ciała. Kiedy pomijamy posiłki, jemy nieregularnie, ignorujemy pierwsze sygnały głodu, wówczas organizm upomni się o energię i wtedy najłatwiej o podjadanie. Dlatego tak ważna jest uważność na to, co mówi nasze ciało. Czy jest to głód fizjologiczny, który narasta stopniowo i ugasi go zdrowy, pełnowartościowy posiłek. Czy może jest to głód emocjonalny, który pojawia się nagle wraz z nieodpartą chęcią na jakąś wysokokaloryczną przekąskę. Pierwszym krokiem jest nauka, interpretacja sygnałów płynących z ciała, odpowiednie nawodnienie oraz regularne, stałe pory posiłków. Czy Ty masz jakieś swoje sprawdzone sposoby na podjadanie? Jeśli tak, to daj znać w komentarzu.